Siema wszystkim, dzisiaj pogadamy o czymś, co dla niektórych brzmi jak bajka. Czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku da się jeszcze kupić auto za grosze, ogarnąć je samemu i z czystym sumieniem wsiąść za kółko? Odpowiedź brzmi tak. I właśnie wam to pokażę. Jak to zrobiliśmy, bez warsztatu, bez dźwigu, bez grubego portfela, ale za to z olejem w głowie i narzędziami w ręce. Cała historia zaczyna się od Ufoluda. Gość, który ma niesamowite szczęście do kupowania samochodów. Mój własny samochód kupił mi przecież w, kiedyś w piżamie. Serio, siedział sobie rano z kawusią w ogródku, przeglądał O L X-a i pyk, przypadkiem kliknął w ogłoszenie, zadzwonił i za chwilę auto było już jego. W piżamie. Z Clio było tak samo. O L X, śmieszna cena, trzy i pół tysiąca złotych i lokalnie. Zadzwonił, koleś przyjechał tym autem, przewiózł Ufoluda i auto zostało kupione. Bez dumania, bez muszę się zastanowić, bez bicia piany. No właśnie, po co Ufoludowi Clio? Gość stwierdził, że potrzebuje starego diesla bez turbiny. Bo jakby była turbina, to trzeba by było ją od razu, wiadomo, wymontować. Według Ufoluda turbina to głupi wynalazek. Oczywiście chodzi o kolejny eksperyment, ale jak on mówi eksperyment, to lepiej się nie dopytywać, bo to może być wszystko. Od testów płynów chłodniczych z Castoramy po budowę promu kosmicznego z puszek po piwie. A tym razem chodziło o coś, co teoretycznie ma sens. Montując małe, tanie urządzenie złożone z ogólnodostępnych części, chce zmniejszyć emisję spalin w starym dieslu o połowę. W bonusie ma też spaść spalanie i znacząco wydłużyć żywotność silnika. Brzmi jak bajka? Może, ale znając Ufoluda, musi to jeszcze trochę dopracować. W każdym razie zobaczycie to w jednym z kolejnych odcinków. A teraz skupmy się na nowym starym Clio. Ogólnie w tym samym czasie moja mama miała stare Clio dwa jeden pięć D bez turbiny, które było prawie na złom. Więc Ufolud stwierdził, kupimy to Clio, ogarniemy je razem, damy twojej mamie, będzie miała czym jeździć, a ja sobie wezmę jej stare i będę miał w czym dłubać. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Mama dostaje nowe auto, Ufolud dostaje diesel od eksperymentów, a my mamy świetny projekt i materiał na film. Co kupiliśmy za trzy i pół tysiąca złotych? Renault Clio trzy z dwa tysiące szóstego roku z silnikiem jeden pięć D C I. Trochę już przeżyte, bo przejechało trzysta tysięcy kilometrów, tyle ma na budziku. Ale co ciekawe, silnik chodzi jak złoto, nawet się nie zająknie. Cicho, równo, bez żadnych podejrzanych dźwięków. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało względnie dobrze, ale wiadomo, trzeba było rzucić okiem na kanał i sprawdzić, z czym mamy do czynienia. No i okazało się, że jeden amortyzator z przodu jest do wymiany, stabilizatory są do wymiany, jeden próg jest wgnieciony. Po prostu ktoś próbował podnieść auto, ale nie trafił podnośnikiem, no i wgniótł próg. Jak za te pieniądze to normalnie kupa roboty, hehe. Z amortyzatorami nie było dyskusji, wymieniliśmy obydwa, bo jak robić to raz a dobrze, a nie będziemy drutować. Potem wrzuciliśmy auto na kanał i zabraliśmy się za czyszczenie podwozia. I tutaj lekkie zaskoczenie. Progi były zdrowe, jeden co prawda lekko wgnieciony, ale do wyklepania to nic poważnego. Natomiast pod fabryczną konserwacją, która na pierwszy rzut oka wyglądała idealnie, zauważyłem żółte przebarwienia, więc zacząłem ją zdzierać warstwa po warstwie i wyszło żytło z worka.
Wokół odpływów w podłodze, wiecie, tych takich śmiesznych gumek czy tam plasticzków, które mają odprowadzić wodę ze środka auta, gdyby się tam znalazła, siedziała rdza i to sporo tej rdzy. Najprawdopodobniej woda dostała się do środka przez jakieś zatkane kanały odpływowe, pewnie w podszybiu, bo tam troszkę liści było. Kiedyś już to przerabiałem w tym starszym Clio, Clio dwa, więc wiedziałem, czego się spodziewać. Kanały się zapchały, woda się przelała, no i zaczęła siać ferment od środka. Ogólnie jak woda leci delikatnie do środka auta, to nawet jej nie zobaczycie, bo wszystko leci przez gąbkę i nawet nie wiadomo, że podłoga jest mokra. Dlatego taka rada ode mnie. Jak kupujecie auto albo macie już swoje własne, to zawsze odsuńcie sobie wykładzinę, odsuńcie gąbkę, no i popatrzcie pod spód. Serio, wystarczy kilka minut. Na pierwszy rzut oka wszystko może wyglądać dobrze, a pod spodem może już się dziać dramat. A jak wyłapiesz to wcześniej, to zatrzymać rdzę to pestka. No i podłoga ci nie zgnije. Więc teraz temat czyszczenia, odrdzewiania, fluidola, baranka, no i w sumie całej konserwacji. Rozebraliśmy wnętrze, fotele, boczki, wykładzina, wszystko poszło na zewnątrz. Zajęliśmy się odrdzewianiem wszystkich dziwnych miejsc. Potem ufolud się uparł, jak to ufolud, że trzeba wszystko potraktować fluidolem. No to poszło, plastikowe nadkola, koła zdjęte, wnętrze zabezpieczone, fluidol wlany wszędzie, gdzie się dało. W środku, pod spodem, w profilach, w progach, w drzwiach, w klapie, w masce, po prostu kurwa wszędzie, gdzie się dało. Po tej całej zabawie z fluidolem, gdy wszystko już było czyste, zabezpieczone, odtłuszczone, przyszła pora na konserwację typu baranek. Na to jeszcze nie wiedzieliśmy, czy pójdzie lakier czarny, czy w kolor auta, no ale to możecie zobaczyć w efekcie końcowym. Przy okazji wymieniliśmy stabilizatory, dolną łapę silnika, uchwyty tłumika, żeby to już było z głowy. Jak z przodu było trochę do roboty, bo tam do wymiany amortyzatory dwa, no i stabilizatory, to z tyłu w tylnej osi nie było nic do roboty praktycznie. Wyczyściłem tylko bębny, użyłem trochę odrdzewiacza, oczywiście wszystko zostało zafluidolowane, belka i tak dalej. Ale był mały problem. Auto miało stalówki, więc myśleliśmy o kołpakach. No ale dobrej jakości kołpaki, no to trzeba dać tam ze czterysta złotych za komplet. I tutaj ufolud znowu miał giga szczęście. Ktoś niedaleko wystawił alufelgi, dokładnie do tego auta, z dobrymi oponami za trzysta złotych. Po prostu chciał się ich pozbyć. Więc pojechaliśmy, kupiliśmy i temat załatwiony. Jak to po kupnie auta, dla świętego spokoju zrobiliśmy też pełny serwis. Wymiana oleju, wszystkich filtrów, wlaliśmy ceramizer do silnika i skrzyni, coś na czyszczenie wtrysków do baku, dla świętego spokoju założyliśmy nowy pasek rozrządu. Ceramizery. Wiadomo, nie naprawią ci uszkodzonego silnika, ale mogą przedłużyć życie działającemu poprawnie silnikowi, więc warto lać co drugą wymianę oleju. Wiecie, jak to jest z autami, nie? Klima działa, działa, tylko jest nienabita. No to było tutaj tak samo. Klima nie działa, okazało się, że pusta, więc latarką U V zrobiłem szybki przegląd. Myk, myk i znalazłem pęknięty wąż. Zamówiliśmy używkę, wymieniliśmy ją, a potem wymiana o-ringów na wszystkich rurkach dla świętego spokoju. I oczywiście domowa próba szczelności. Ufolud zrobił przejściówkę z kompresora, nabił cztery i pół bara i zostawiliśmy układ na dwa dni. Po czterdziestu ośmiu godzinach wskazówka się nawet nie ruszyła, więc klima szczelna, można ją nabijać.
Teraz temat blacharki. Tylna klapa była kiedyś robiona, ale ktoś ją za przeproszeniem spierdolił. Więc wyszła ruda, no i trzeba było działać. Zeszlifowaliśmy to, co trzeba było, zrobiliśmy zaprawki, ale wtedy wpadł nam do głowy pomysł. A może zamiast bawić się w lakierowanie, spróbujemy zrobić coś z folią. Jak pomyśleliśmy, tak zrobiliśmy. Zamówiliśmy folię pięć D Carbon, taką konkretną, grubą, wiecie, zajebistą. Położyliśmy ją między innymi na dach. No i powiem wam szczerze, efekt sztos. Znaczy prawie. Nie wyszło to idealnie, bo to był nasz pierwszy raz z folią, ale spokojnie, akceptowalnie. Z bliska widać po prostu drobne błędy, z daleka wygląda wszystko bardzo dobrze. Nigdy wcześniej nie mieliśmy styczności z folią, więc stwierdziliśmy, no dobra, nauczymy się czegoś nowego. I teraz taka rada życia. Jak bierzesz się za oklejanie dachu, to rób to w ciepły dzień. My mądrzy inaczej zaczęliśmy o godzinie dwudziestej pierwszej w nocy. Zimno jak w lodówce, blacha lodowata, folia w ogóle nie chciała się kłaść. Męczyliśmy się z nią do szóstej rano. Nauka po prostu kosztuje. Po tej nocy trochę zwątpiliśmy w dalsze zabawy z oklejaniem, więc tylną klapę po prostu polakierowaliśmy. Na szczęście Ufolud to mistrz lakiernictwa sprayem na szybko. Wiecie, mistrz patelni, złota kielnia, tynkował piramidy w Egipcie, a jak był w Szwecji, to fiordy jadły mu z ręki. Więc robota poszła szybko i sprawnie. Efekt naprawdę przyzwoity. Zero smug, kolor dobrany idealnie, wygląda tak jak trzeba. W międzyczasie Ufolud ogarniał mechanizm lusterka, załatwił pokrowce, nowe dywaniki, nową wykładzinę, bo stara była już trochę przetarta. Auto zaczęło wyglądać, pachnieć i jeździć jak nówka. No może nie z salonu, ale na pewno z kategorii chce się tym jeździć. No i teraz jeszcze wisienka na torcie. Wiecie, auto z dwa tysiące szóstego roku, wygląda trochę staro, w środku zwłaszcza, więc myśleliśmy, jak tu je jeszcze odmłodzić. I wpadliśmy na pomysł radia dotykowego, wiecie, Android Auto. No to przeszukaliśmy internet i znaleźliśmy coś takiego fajnego. Ekran dotykowy, kamery cofania, kamery z przodu, sterowanie z kierownicy, koszt na jakieś około pięćset złotych. Ale o tym opowiem w osobnym filmie, bo to co przeżyłem przy kupnie to temat rzeka. No i teraz takie podsumowanie w sumie. Auto kupione za trzy i pół tysiąca złotych, całość wyszła około siedmiu. Dołożyliśmy trochę pracy, trochę grosza, ale przede wszystkim serducha i chęci. Bo nie trzeba mieć grubego portfela ani złotych narzędzi z NASA. Nie trzeba być mechanikiem z TikToka ani blacharzem z serialu. Wystarczy nie mieć dwóch lewych rąk, mieć trochę cierpliwości, kolegę jak ufolut, albo przynajmniej klucz dziesiątkę i trzynaście. No i nie bać się ubrudzić. Zrobiliśmy zawieszenie, ogarnęliśmy blachę, zakonserwowaliśmy całość. Przyszła jeszcze folia, lakier na klapę, fluidol wszędzie gdzie się dało, żeby auto nie gniło. No i teraz mamy fajną furkę za śmieszne pieniądze, która wygląda i jeździ i nie rdzewieje od samego patrzenia. Posłuży pewnie jeszcze lekko z piętnaście lat. Czy było łatwo? Nie. Czy było warto? No pewnie, że tak. Czy nauczyliśmy się czegoś nowego? Oczywiście. Czy spaliśmy tej nocy, jak kleiliśmy dach? Nie. Ale przynajmniej wiemy, że folia i zimna blacha to w ogóle nie są przyjaciele.
Więc jeśli siedzisz teraz i myślisz, a może coś sobie kupię, zrobię, ogarnę, to przestań myśleć i działaj, bo takie okazje są wszędzie i są ciągle. Tylko trzeba je znaleźć. Albo mieć kogoś takiego jak Ufolud, który kupuje samochody w piżamie z ogródka, pijąc sobie kawusie. Serio, ten człowiek ma jakiś dar. Jakbyście wiedzieli, ile on już aut przypadkiem znalazł. Dajcie znać w komentarzach, co wy ostatnio ogarnęliście, ile was to kosztowało. Ufolud twierdzi, że sto razy lepiej jest odświeżyć swój stary samochód, niż kupować nowiutki złom. W nowych samochodach silniki są coraz mniejsze, żywotności zero i już nawet nie mają żadnej konserwacji. Księgowi zadbali o to, żeby były odchudzone i zrobione z gównolitu. Zaczynają się rozpadać zaraz po wyjeździe z salonu. Ciekawe, jak będą wyglądać za piętnaście lat. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Niech śruby się wam nie zapiekają, a fluidol zawsze ścieka tam, gdzie trzeba. Na razie.